Witajcie, chciałabym Was serdecznie zaprosić na festiwal Witariada, który odbędzie się w lipcu w tym roku, niedaleko Warszawy. Ja nazywam się Viktoria Malek i jestem facylitatorem energii Kundalini. Będę miała przyjemność bycia prelegentem właśnie na festiwalu Witariada. Poprowadzę dla Was warsztaty o energii Kundalini. Jest to proces, który uwolni i oczyści blokady energetyczne, fizyczne i emocjonalne. Aktywuje energię witalną, siłę życiową do nieograniczonego przepływu. Przypomnisz sobie, kim tak naprawdę jesteś i jaki masz swój życiowy cel. Ta częstotliwość wspiera ogólne samopoczucie i ułatwia kompleksową odbudowę umysłu, ciała i ducha. Ta energia zwiększa świadomość i uwalnia od ograniczonych przekonań, które nie pozwalają Ci żyć autentycznie i wykorzystywać swój prawdziwy potencjał. Doświadczysz większej harmonii w sobie, wspierając samoakceptację, miłość do siebie i wewnętrzny spokój. Tego nie da się opisać słowami, to po prostu trzeba przeżyć na własnej skórze. Nie mogę się doczekać. Do zobaczenia!